I głosujemy taki skład komisji.
Pan Marian jest przewodniczący. E, chciałbym się zwrócić do e, <clears throat> mojego serdecznego kolegi, pana Mariana Koczura. E, Panie Marianie, ja przez, muszę się przyznać, że przez ten cały tydzień, miesiąc właściwie od ostatniej sesji, e, usilnie e, zastanawiałem się nad, nad tymi kwestią tych wizytówek. I rzeczywiście ma pan rację, pan prezydent tutaj popełnił duży błąd, nie doceniając roli tych wizytówek, a ponieważ sytuacja no, w budżecie już była napięta, te kluby podzieliły te pieniądze, więc kwota tych wizytówek stanowiła taki punkt zapalny. Dlatego chciałbym sprezentować panu te wizytówki oryginalnie zrobione według e, e, wzoru, który obowiązuje w Urzędzie Miasta i mam nadzieję, że się panu przydadzą. Proszę bardzo.
Ale bez zdjęcia są, no. Ale według wzoru.
Proszę Państwa, jestem pod niebywałym wrażeniem, że od mojego sympatycznego, przemiłego kolegi Marcina Mieszkalskiego, który ciągle nie zapomina o mojej osobie i, i jest bardzo czujny na moje życzenia, również na, na moje zachowanie w tej, w tej radzie, w tej, w tej kadencji, że, że tak docenia moją funkcję przewodniczącego, bo, bo widzę, że w dalszym ciągu mnie tytułuje przewodniczącym Komisji Gospodarki Komunalnej, widocznie w jego oczach zasługuje na, tą, na ten tytuł zaszczytny, które, który mnie Rada obdarzyła, więc na pewno mi to umożliwi kontakt ze społeczeństwem, bo, bo głównie o to chodzi. Nie chodzi o dziesięć złotych, które są kwotą, ekwiwalentem tego. Pragnę, pragnę podkreślić, że, że w międzyczasie już sobie wy, wyrobiłem taką patriotyczną wizytówkę, proszę bardzo, z orłem, z biało-czerwony, tutaj tło biało-czerwone, ogólnopolski ruch y, y, oburzonych, y, Rzeczypospolita Polska, Obywatelska i tak dalej. To jest Paweł Kukiz i, i inni, którzy, którzy mówią nie pewnym, pewnym działaniom. I to jest ta wizytówka, którą, którą rozdaję też może nie, nie w formie takiej konsultacji społecznych na poziomie Rady, bardziej szeroko, bo, bo jestem odpowiedzialny za struktury tutaj łódzkie nawet w tym ruchu, więc... <clears throat>
Naszym głównym obowiązkiem jest spłacenie zobowiązań. I jedno najważniejsze zobowiązanie, które jest wobec Skarbu Państwa, to jest wartość y, zaciągniętego kiedyś zobowiązania w postaci pożyczki I do spłaty nam zostało w tym momencie dwanaście, trzynaście milionów dwieście tysięcy złotych. W związku z tym Skarb Państwa, a Regionalna Izba Obrachunkowa jest tą jednostką, która pilnuje tego i o tym wie, że to zobowiązanie jako pierwsze winno być spłacone.
Uważam, że y, sytuacja miasta nie jest tak zła, jaka jest, y, jaka jest nam przedstawiana. sto milionów złotych, ponad sto milionów złotych, które mieliśmy zadłużenia, przyjmując zobowiązania po S P Z O Z ie, w dużej części już jest spłacone. I to jest zasługa też pana prezydenta. To jest jego konsekwentne działanie do spłacania zobowiązań. Ale z drugiej strony brakuje jednego elementu. Powstrzymania się przed tymi wydatkami, które naszym zdaniem są niekonieczne do poniesienia. To są, chociażby o tym wspomina pani skarbnik, czyli kwestia wynagrodzeń. Dziesięciokrotny, znaczy dziesięć etatów więcej w stosunku do roku poprzedniego, no nie jest przykładem prowadzenia polityki oszczędnościowej. Te, te oszczędności powinny być przemyślane i nie może być tak, że odpuszczamy sobie politykę jakąkolwiek rozwojową, politykę inwestycyjną. Często się powtarza o tym, że nasze miasto kompletnie nie ma wizji inwestycyjnej, my przegrywamy w rankingach inwestycyjnych. Cieszę się ogromnie, że udało nam się te punkty, które poruszyliśmy również na konsultacjach prowadzić, bo sześćdziesiąt procent tych punktów jest, jest prowadzone. Dlatego nie mówimy o tym, że ten budżet jest doskonały i piękny, my go na nim zagłosujemy, ale w trakcie roku będziemy wymagać do tego, żeby wiele tych zadań, które wypadły z tego budżetu, zrealizować. Żeby dać tym mieszkańcom nadzieję na to, że skończył się ten okres marazmu. Że te następne lata będą tym, tymi latami, które pozwolą nam się rozwijać, pozyskiwać inwestorów, pozyskiwać nowe, nowe działania.
Nie wiem, jak może być w tym naszym mieście dobrze, skoro pan prezydent mówi swoje, pani skarbnik mówi swoje, a na końcu wiceprezydent każe nam przepraszać za to, co się stało i zrozumieć postawę pana prezydenta. Kolejny rok to pan Rąkowski mówi o tym, że za rok to my już będziemy w zupełnie innym miejscu, że chcemy tej wizji, tej strategii. Znaczy tak powtarzamy sobie takie głodne kawałki co, co roku, ale nic się nie zmienia. I w tym budżecie też nie ma żadnej wizji, żadnego pomysłu, w jaki sposób możemy tych inwestorów do naszego miasta przyciągnąć. Oczywiście będziemy głosować za, dlatego że osiągnęliśmy kompromis, że jeśli ten budżet nie jest idealny, ale taki, że też nie jest niebezpieczny. Z kolei my możemy wprowadzić też nasze poprawki, o którym przewodniczący Rąkowski mówił.
Przyjmuję to, co pan prezydent w sumie od nas jednak w pakiecie całościowym przyjął, jako to, co żeśmy się porozumieli, że na, bez, na bezrybiu rak ryba. Tam, gdzie mamy basen pełen ryb w postaci finansjery, czyli tych, którzy tak naprawdę czyhają na nasze odsetki, na nasze spłaty zobowiązania i inne rzeczy, rzeczywiście po prostu ten rak w postaci tego, co możemy zrobić dla społeczeństwa, chociaż w tak małym zakresie, według mnie ma znaczenie. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu.
Panie prezydencie, oczywiście, że klub w składzie, który jest obecny na sali, będzie za.
My jako klub Bloku Samorządowego Razem nie zdarzyło się jeszcze w kadencji, tych kadencjach, przynajmniej w której ja jestem radnym, które tutaj moi szacowni koledzy z mojego klubu są radnymi, abyśmy któregokolwiek z tych budżetów, które żeśmy przyjmowali corocznie, żebyśmy ich nie, nie przyjęli, nie głosowali za. Co nie znaczy, że nie mieliśmy uwag do tych budżetów lat minionych, jak również do tego budżetu, który, nad którym dzisiaj debatujemy i za którym, nad którym za chwilę będziemy się pochylać w kwestii głosowania. Chcę powiedzieć tak, że to myślę, tak jak tutaj siedzimy, to odpowiedzialność za to miasto nakazuje nam jednak pomimo wszystko pochylić się nad tym, co jest w tym mieście możliwe i w mojej ocenie błędem byłoby, gdybyśmy rozmawiali tylko o tym, co jest w tym mieście na dzień dzisiejszy nieosiągnięte z takiego czy innego powodu, niezrobione.
Mam dla Państwa informację, iż Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości będzie głosował przeciwko projektowi budżetu. My poprzemy te poprawki, które zostały zgłoszone, w ramach których mamy sto tysięcy złotych. Przeznaczyliśmy te nasze sto tysięcy złotych na, przeznaczyliśmy na sport dla klubów, na sport młodzieżowy. Natomiast nie poprzemy W P F-u i nie poprzemy uchwał, znaczy uchwały W P F-u i nie poprzemy uchwały budżetowej. Tak naprawdę po usłyszeniu tego, co powiedziała pani skarbnik, bo w swoim oświadczeniu można byłoby to krótko i zwięźle powiedzieć, dlatego, że pani skarbnik zwróciła uwagę na fakt, iż jest to nierealne, niemożliwe. A więc mamy taką oto sytuację, że na początku prac radni negatywnie opiniują właściwie ten budżet, a następnie mają wpływ na zero przecinek siedem procent tego budżetu i zgadzają się poprzeć cały ten budżet. To są pewne liczby i fakty, no nad tym jakby się tutaj nie dyskutuje, prawda? To jest dziwne i niezrozumiałe. Większość czasu dzisiaj na sesji to była dyskusja o fotoradarze. I w moim przekonaniu to najważniejsza decyzja, jaka tutaj dzisiaj zapadnie, to jest decyzja o likwidacji fotoradaru.
Ale reszta rzeczy była umówiona wcześniej, no, panie przewodniczący.
To też podobno było omówione wcześniej. Ja rozumiem, że pan prezydent potrzebował głosów Platformy Obywatelskiej i wymyślił taki majstersztyk polegający na tym, co nam tutaj przedstawił, z czego musiał się później jakby wycofać, tak? I jakoś to sprecyzować. Ja to rozumiem, ale to jest de facto decyzja o likwidacji, o likwidacji fotoradaru, na który my patrzymy nie jako narzędzie do zarabiania pieniędzy i łupienia podatników, tylko jako narzędzie do zwiększenia bezpieczeństwa w Pabianicach. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, a tym samym przyjęciem budżetu miasta Pabianic na rok dwa tysiące czternasty? Proszę o podniesienie ręki.
szesnaście za. Kto jest przeciw? pięć. Kto się wstrzymał? zero. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta i budżet miasta Pabianic na rok dwa tysiące czternasty również tym samym został przyjęty.
Nie wyobrażam sobie, że samorząd będzie prowadziła osoba, która de facto demagogią i dążeniem do tego, żeby za wszelką cenę nie udał się, nie udał się jakiekolwiek porozumienie radnych. W przypadku, kiedy większość rady potrafi się dogadać, kiedy potrafi wypracować wspólne stanowisko, robi wszystko, żeby tego, tą propozycję rozbić. Dlatego składam wniosek o, o zmianę porządku obrad i wprowadzenie punktu w postaci odwołania przewodniczącego Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo.